Hej, zapraszam Was na kolejny film z serii Encyklopedia Włosingu. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście żadnego odcinka z tej serii, to serdecznie zapraszam Was do filmów Jak wybrać szampon i jak wybrać odżywkę i maskę. A dzisiaj o olejach. Moim zdaniem jest to <laughs> najtrudniejszy temat, jeżeli chodzi o tematy włosowe, ponieważ na dobrą sprawę na temat każdego oleju albo już napisano dziesiątki prac naukowych, albo można jeszcze napisać dziesiątki prac naukowych. A kwestia tego, jak wybrać olej dla konkretnych włosów, jest to kwestia na tyle indywidualna, że ciężko jest do tego podejść globalnie. Dlatego pierwsze, co Wam polecam, to pobranie sobie na przykład właśnie z opisu, gdzieś tam to umieszczę, czegoś takiego jak właśnie tabelka testowania olejów do włosingu. I ja tutaj wpisałam jakieś takie przykładowe, nie sugerujcie się kompletnie tym, co tutaj jest wpisane. I wpisuję tutaj olej po prostu, jaki został użyty, słonecznikowy, oliwa z oliwek, kokosowy, masło shea, to po prostu co użyjecie. Później typ, żebyście stopniowo uczyli się typów olejów, chociaż to zawsze można sobie sprawdzić. Jakby nie jestem zwolennikiem takiej typowej pamięciówy, więc naprawdę lepiej sobie zapiszcie parę źródeł i po prostu później zróbcie porównanie, czy ten olej na pewno jest tego typu, sprawdźcie sobie jego skład, jeżeli chodzi o kwasy tłuszczowe i będziecie mieć wszystko jasne. Lepiej sprawdzić, niż się pomylić. Dalej mamy właśnie kwasy tłuszczowe, ponieważ tutaj jeszcze będą wchodziły dodatkowe, dodatkowe czynniki. No i na koniec, jak się sprawdził, ja tutaj roboczo buźki postawiłam, ale można tam też napisać wnioski, na przykład takie, że przykładowo, jeżeli w oleju jest więcej omega sześć, to lepiej się sprawdza. Tutaj to napisałam przy oliwie z oliwek w porównaniu z olejem słonecznikowym. Ja polecam obserwację, bo też nie musi być to obserwacja typowo naukowa, że okej, no to wobec tego wysoka zawartość kwasu erukowego to znaczy, że to mi się sprawdza, tylko po prostu włosy były fajne, znaczy ten olej mi się sprawdził, znaczy szukam podobnych. I w ten sposób. Postaram się Wam jak najprościej to wytłumaczyć. Przepraszam za wszelkie skróty myślowe, bo tak jak mówię, na ten temat napisano dziesiątki, setki, jak nie tysiące prac naukowych. I oczywiście zachęcam do researchu i do dodawania wiedzy tutaj w komentarzach. Zaczynamy! Po pierwsze, na pewno słyszeliście już o czymś takim jak porowatość włosów. Warto oczywiście wiedzieć, <laughs> jakiej porowatości są wasze włosy, tylko od razu mówię, porowatość może się w ciągu życia po pierwsze zmieniać, a po drugie zmieniać też pod wpływem na przykład stosowania henny, czy też na przykład rozjaśniania. Przy stosowaniu henny włosy mogą być tak jakby fejkowo bardziej niskoporowate, A przy rozjaśnianiu oczywiście mogą być fejkowo wyżej porowate, bo nie jest to stan wasz taki, jakie włosy są od urodzenia, tylko po prostu wynik przeróżnych zabiegów. Oczywiście też jest tak, że włosy u nasady są niżej porowate niż te na samych końcówkach, zwłaszcza jeżeli macie długie włosy, tak jak ja, no to wiadomo, że te na dole będą bardziej zniszczone, te na dole będą po większych przejściach, jeśli chodzi o działanie promieni słonecznych, a promienie słoneczne działają, jeżeli chodzi o tryb działania, tak samo jak rozjaśniacz, więc te na końcówkach będą po prostu wyżej porowate. Tutaj chcę Was uwrażliwić na to, że to, że jeżeli dany olej albo dana grupa olejów się u Was sprawdza, to nie znaczy, że przez całe życie się będzie u Was sprawdzać. Tak samo to, że na przykład olej kokosowy się u Was nie sprawdza, nie znaczy, że na przykład za rok świadomej pielęgnacji ten olej nie zacznie nagle się u Was sprawdzać, bo obniży się Wam porowatość włosów. Jak określić tę porowatość? Powiem szczerze, zapraszam do testu na moim blogu, ponieważ są różne testy porowatości, w tym słynny test ze szklanką, który jest tak absurdalnym testem, że, że cały czas się zastanawiam naprawdę, jak, na jakiej podstawie to zostało wymyślone. To jest takie jakby pseudonaukowe troszeczkę, bo warunki są tak słabo określone, że w zasadzie z każdym włosem możecie osiągnąć każdą porowatość w tym słynnym teście ze szklanką, a w moim teście są też inne testy na różnych stronach, więc możecie zrobić kilka dla porównania. Myślę, że tak dobrane są pytania i, że tak powiem, punktacja za odpowiedzi, że dostaniecie odpowiedź po prostu najbliższą rzeczywistości. I tak przykładowo moje włosy to typowe średniopory, także zapraszam do testu i jeżeli jeszcze nie zrobiliście, to naprawdę polecam zapauzować, zrobić test i wrócić, bo teraz będę mówiła o tej słynnej porowatości. Niska porowatość, typowa dla włosów takich typowo powiedzmy azjatyckich, prostych, lśniących. Mówię takimi hasłami, żeby jak najłatwiej to sobie połączyć w głowie z obrazami. Lubią zazwyczaj dużą zawartość kwasów tłuszczowych nasyconych i zazwyczaj takie typowe niskoporki będą uwielbiały kokos. Tak jak mówię, moja mina myślę, że świadczy bardzo dobrze o tym, że nie jest to zasada stuprocentowa, tylko po prostu warto sobie tak czy inaczej sprawdzić, czy ten kokos działa, bo kokos ma taką fajną właściwość, że faktycznie udowodnione jest jego działanie w wielu badaniach naukowych, jeżeli chodzi o dodawanie masy włosom, o takie troszeczkę pseudo udawanie włosa, czyli jeżeli macie bardzo zniszczone włosy albo bardzo takie zjechane rozjaśnianiem, to taki kokos może tam sobie powchodzić, trochę ponaprawiać te włosy i będą po prostu lepsze dzięki temu olejowi. Także niewiele olejów zostało tak przebadanych, więc myślę, że, że to jest dobra podstawa do tego, że jeżeli olej kokosowy się u Was sprawdza, do tego, żeby go po prostu używać. Także do niskoporowatych włosów przede wszystkim właśnie oleje z dużą zawartością nasyconych kwasów tłuszczowych, takie jak właśnie masła, właśnie olej kokosowy, a masła, na przykład masła shea, masło babasu, masło mango, Też są polecane. Z tym, że tutaj właśnie chciałam zwrócić uwagę na porównanie na przykład masła shea i, masło, i oleju kokosowego. W maśle shea jest połowa tego, co w oleju kokosowym, jeżeli chodzi o kwasy tłuszczowe nasycone, a połowa jest już jednonienasyconych. Czyli teoretycznie masło shea jest tak na granicy pomiędzy polecanymi do włosów niskoporowatych, a polecanymi do włosów średnioporowatych. Więc wniosek jest taki, nie skreślajcie na przykład takiego masła shea tylko dlatego, że jest zazwyczaj polecany do niskoporów, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na jego strukturę i zawartość kwasów tłuszczowych, to wychodzi na to, że jest na dobrą sprawę bardzo na granicy. Podobnie jest z niesławnym olejem palmowym, który no wiele osób z powodów ideologicznych odrzuca, ale jeżeli chodzi o czysto takie rzeczy powiedzmy biochemiczne, chemiczne, to jest podobny do masła shea, bardziej niż do kokosowego zdecydowanie. Także zachęcam do researchu i do dowiadywania się, bo może się okazać, że skreślamy olej bez powodu. Także jeżeli chodzi o niską porowatość i nasycone kwasy tłuszczowe, te oleje tłuszcze z przewagą takich kwasów, no to w ten sposób się to prezentuje. Z gotowych produktów mogę Wam zaprezentować chociażby oleje indyjskie bardzo często mają przewagę oleju kokosowego, ze względu myślę na dostępność tego surowca i ze względu na to, że włosy chociażby właśnie hindusek są często takie, jak opisałam, typowe niskopory i kokos będzie im służył. Czyli na przykład Vatika z cytrynką, no to jest baza olej kokosowy z dodatkowymi ekstraktami ziołowymi. Jest oczywiście też um, olej kokosowy i można wybrać rafinowany, nierafinowany. Tu akurat znakomi. Czym się różni rafinowany, nierafinowany? Dla włosów generalnie za bardzo niczym. Tutaj może być dyskusja, ale zapachowo bardzo, ponieważ oczywiście nierafinowany pachnie jak kokos. Jak ktoś uwielbia, to polecam serdecznie. Jak ktoś nie uwielbia, to jest nierafinowany, więc ten będzie pachniał, a tu mam taki zwykły kuchenny, rafinowany, więc nie będzie pachniał. Co wolicie? Jeżeli Wam służy kokos, to już sobie wybierzcie. Słynny olej Sesa na porost włosów to jest też na bazie oleju kokosowego. Także to jeżeli chodzi o niskopory, a teraz średniopory. Średniopory zazwyczaj lubią oleje z przewagą kwasów jednonienasyconych. I tutaj mamy omega siedem i dziewięć. No i właśnie, i tutaj e, wchodzi właśnie ta nasza tabelka, którą Wam poleciłam, żeby sobie zapisywać, jakie oleje się sprawdzają, bo na tej podstawie możemy sobie później sprawdzić, w jakim oleju jest więcej siedem, w jakim dziewięć i w jakim to jest, powiedzmy, w jakim stosunku są te oleje. I dzięki temu możemy wiedzieć, które z tej grupy będą nam bardziej pasować. Przykładowo, jeżeli chodzi o omega siedem, to takimi królami będzie makadamia i rokitnik.
A już na przykład olej awokado będzie już miał tego mniej. Czyli jeżeli służy Wam olej makadamia, no to znaczy, że omega siedem, wyższa zawartość, to jest właśnie ten kierunek. Omega dziewięć oczywiście też jest zawarte w oleju makadamia, ale jeśli chodzi o omega dziewięć, no to tutaj królową jest przede wszystkim oliwa. Mamy jeszcze kwas erukowy, który, o którym może słyszeliście, że jest szkodliwy i na przykład w oleju rzepakowym on jest po prostu usuwany, ale kwas erukowy pozostaje i nie jest usuwany z oleju musztardowego, więc jeżeli kwas erukowy Wam służy, to olej musztardowy Wam też będzie służył. Na przykład ja bardzo lubię olej musztardowy na długość włosów, no i wtedy to nie jest szkodliwe oczywiście, bo tego nie zjadacie i olej musztardowy na przykład w Indiach jest normalnie spożywany, ale u nas w Europie powiedzmy być może też nie jesteśmy przystosowani, albo no po prostu jest to niezalecane, żeby, żeby zjadać taki olej, ale na włosy kwas erukowy potrafi mieć super działanie i znajdziecie go chociażby w oleju musztardowym i no to jest właśnie omega dziewięć. Podsumowując, średnia porowatość to właśnie przykładowo oliwa, makadamia, awokado, musztardowy. Jeszcze tutaj możemy dodać na przykład słodkie migdały, ale takie słodkie migdały niejednokrotnie spotkałam się z tym, że u wysokoporów też się świetnie sprawdziły. Także powiem Wam tak, często jest tak, że te oleje, które są polecane dla średnioporów, świetnie się sprawdzają też i u wysokoporów i ze wzajemnością, bo średnia porowatość i wysoka porowatość często są tak na granicy. Także wszystko jest kwestią po pierwsze i testu, a po drugie indywidualnych preferencji włosów. Ale przejdźmy już do włosów wysokoporowatych, gdzie oczywiście najbardziej ulubione są te wielonienasycone kwasy tłuszczowe, to jest omega trzy i sześć. No i omega trzy i sześć, mamy szczęście, że tutaj akurat ładnie jest to ujęte w tabelkach. I, I tutaj też Wam dam link do tabelki, która jest nawet na Wikipedii i możecie sobie porównać i też wyciągnąć wnioski. Jeżeli spojrzymy sobie na olej lniany, to on jest tutaj w ścisłej topce i zdecydowanie przewaga jest omega trzy nad omega sześć. Niżej troszeczkę mamy na przykład olej sojowy. Tutaj już mamy zero przecinek trzynaście, czyli zdecydowanie mniej jest omega trzy niż omega sześć. A na samym z kolei już bardziej dole, już nie samym dole, mamy olej kukurydziany, gdzie to jest zero przecinek zero jeden. A jak spojrzymy na sam koniec tabeli, gdzie to omega sześć jest, jest wywalone w kosmos, a dalej są to e, tłuszcze z e, przewagą e, zawartości kwasów wielonienasyconych, mamy na przykład olej bawełniany, w którym mamy dwadzieścia siedem do siedem tysięcy osiemnaście jednostek, więc mamy praktycznie, nie mamy praktycznie omega trzy, a omega sześć jest w kosmosie. Także na podstawie tego możemy zauważyć, że to, że na przykład sprawdza nam się olej lniany, niekoniecznie musi znaczyć, że sprawdzi nam się olej z nasion bawełny, w którym notabene jest też całkiem sporo nasyconych. Musimy mieć na uwadze to, że nawet jeżeli oleje są zakwalifikowane do teoretycznie jednej grupy i teoretycznie sprawdzą się na włosach wysokoporowatych, to wcale tego nie znaczy. Także Taki właśnie jest włosing, dość nieprzewidywalny, dlatego też naprawdę ważna jest ta tabelka i ważne są te obserwacje. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o kwestię tego, jak wybrać olej, dostosowując do porowatości, wyjaśniłam. Najlepiej jest oczywiście mieć sobie tę listę gdzieś i sobie po prostu to sprawdzać, później testować, a później jeszcze dodatkowo robić taki cross-check, jak to z tymi kwasami tłuszczowymi jest i sobie powoli wypracować, co się sprawdza. Metoda prób i błędów też jest jak najbardziej dopuszczalna, czyli po prostu testowanie, ok, ten mi się sprawdził, to się go trzymam. Jeśli mamy szczera, i ja tak robię w zasadzie, bo są też oleje, które trudniej jest sprawdzić, czyli jest mniej źródeł na temat zawartości kwasów tłuszczowych w tych olejach, a ja wiem, że mi się na przykład sprawdzają. Przykład olej z pestek śliwki. Świetnie mi się sprawdza, więc nie wnikam do końca już dlaczego, chociażbym mogła. Więc jeżeli będę miała bardzo dużo czasu, to będę analizować wszystkie oleje w sposób bardzo szczegółowy. Ale na razie przyjmuję, ok, olej z pestek śliwki mi się sprawdza, więc go stosuję. Kolejne zastanawianko może być takie, czy wybierać oleje kosmetyczne, czy wybierać oleje spożywcze. Powiem Wam tak, nie ma różnicy, wybierajcie, które Wam wygodniej. Często mamy po prostu jakieś spożywcze w domu, czy tutaj jest jakiś olej, nawet nie wiem, rzepakowy i oliwa z oliwek, czy olej kokosowy, czy mamy też po prostu zwykłą oliwę, czy mamy tutaj, ja mam z olejowych smaków, to są rewelacyjne oleje na przykład z czarnuszki, czy z pestek dyni, czy sezamowy. Warto jest sobie przetestować, jeżeli już jakieś macie, no bo już są, tak? Nie trzeba nic kupować. Można przetestować, można obserwacje zapisać. A jeżeli dalej będziecie już sobie kupować oleje, no to też to może być wskazówka, w jakie iść. No i z kosmetycznych oczywiście polecam też, bo mamy większy wybór, mamy mniejsze pojemności, na przykład za to lubię takie marki jak Your Natural Side, że mamy tutaj dziesięć mililitrów czy ileś tam i mamy jakieś takie dziwne typu e, z brokuła, z pietruszki, z granatu, z czarnego bzu. Te z małych nasion zazwyczaj to, to jest taka, powiedzmy, zasada bardzo nienaukowa, będą sprawdzać się dla włosów wyżej porowatych, więc, więc to, to też można sobie tak mniej więcej, okej, jak z nasion malin, jak z pestek jeżyn, jak z truskawek, to jest szansa, że wysokopory polubią. Jeżeli kompletnie nie możecie trafić z typem oleju, to spróbujcie mieszanki olejów, na przykład zmieszajcie sobie oliwę z oliwek z na przykład olejem awokado, dodajcie do tego ze dwie krople lnianego czy jakiegoś innego z, z małych nasion i spróbujcie, czy coś takiego Wam nie, nie podpasuje, a później możecie sobie stopniowo bawić się proporcjami i, i kombinować. Mamy też kwestię tego, czy olej będzie stosowany do długości włosów, czy do skóry głowy, czy do i tego, i tego, bo mamy oleje, które szczególnie nadadzą się do skóry głowy. Mamy też oczywiście mieszanki olejów, no ale mm, oleje czyste, które się nadają do skóry głowy, no to przykładowo olej tamanu, olej nim I na przykład olej musztardowy, olej z gorczycy. Takie oleje się zdecydowanie nadają, tylko trzeba pamiętać, że na przykład tamanu i nim strasznie śmierdzą, więc uważajcie. I dobrze jest je mieszać z innymi, na przykład z oliwą z oliwek jako bazą, żeby sobie na początek przetestować, a nie na jolo od razu dawać na całą głowę i później na przykład nie móc wytrzymać, albo ogólnie, a na przykład olej laurowy bardzo trzeba uważać, bo może bardzo podrażnić, zwłaszcza jak się da w stężeniu sto procent. Także jeżeli dajecie takie oleje, które mają bardziej, powiedzmy, terapeutyczne właściwości, tamanu, nim, laurowy, to zróbcie i próbę uczuleniową i nie dawajcie ich w dużym stężeniu, w stężeniu sto procent. Zawsze doczytajcie, czy można dać w stężeniu sto procent, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Tu zwłaszcza właśnie uczula, uczulam na olej laurowy. Jeżeli szukacie oleju na problemową skórę głowy i jeżeli chodzi o problem, to mam na myśli przetłuszczanie, łupież, tego typu sprawy, to polecam czarnuszkę, konopny, to może być normalny olej właśnie spożywczy, albo olej konopny, tutaj przykładowo mam kosmetyczny, ale to też może być spożywczy i na skórę głowy potrafią działać świetnie, łagodząco, nawet w takich stanach około łuszczycowych, A Z S-owych i przy przetłuszczeniu też świetnie działają. Oczywiście przy oleju z czarnuszki on ma specyficzny też zapach, to po pierwsze, a po drugie, którzy po prostu mają na niego alergię, więc uważajcie, na, na wszystko można mieć uczulenie, to wiadomo, więc jeżeli chcecie tak pójść po całości i całą sobie skórę głowy naolejować, zawsze lepiej profilaktycznie zrobić sobie próbę uczuleniową za uchem, tak dla bezpieczeństwa swojego i, i swojej skóry głowy. Na dobrą sprawę każdy olej można dawać na skórę głowy, tylko nie każdy na tą skórę głowy dobrze zadziała i też nie każdy będzie łatwo z, z tej skóry głowy zmyć. Po prostu to zależy też od waszej umiejętności zmywania oleju, czyli emulgowania. O tym już był film, o tym oczywiście też jest we wpisie. Też jeżeli chodzi o oleje na skórę głowy, często mieszanki olejów z dodatkowymi składnikami, z jakimiś ekstraktami e, istnieją, czyli na przykład właśnie Vatika, czyli na przykład klasyk e, tak jak Sesa, czy na przykład Nacomi ta Natural Mask, gdzie mamy olej z czarnuszki, arganowy, tamanu, rycynowy, ale też i ekstrakty, na przykład ekstrakt imbirowy. No i takie oleje zdecydowanie będą super na skórę głowy, można je przeciągnąć też na długość, ale tu bym uważała na co na przykład, jeżeli są olejki eteryczne, takie jak na przykład cytrynowe, jakieś pomarańczowe i tak dalej, one potrafią trochę wysuszać długość, więc miejcie to na uwadze. Nie, nie powiedziałabym, że to jest jakieś zagrożenie y, pierwszego stopnia, <laughs> ale po prostu y, uważajcie. Także podsumowując już wszystko, po pierwsze, jak wybrać olej, żeby się tego dowiedzieć, należy sprawdzić porowatość swoich włosów, należy przeprowadzić testy na olejach, które już macie, czy to kuchenne, czy to kosmetyczne i zapisać sobie obserwacje, a później dowiedzieć się, jaki to jest typ oleju i na tej podstawie na przykład wybierać kolejne oleje. Kolejna sprawa to rozkminić, czy chcecie olej do długości, czy do skóry głowy, czy do tego i tego.
Bo jeżeli do tego i tego, to czasem się da, na przykład musztardowy dla mnie jest dobry i na skórę głowy, i na długość, ale jeżeli chcecie tylko na skórę głowy, to wtedy na przykład to, że długość nie lubi kokosa, nie musi mieć aż takiego znaczenia, jeżeli będziecie dawać to tylko na skórę głowy i wtedy przykładowo Vatika czy Sesa, czy na przykład Znakomi, coś takiego będzie ok. Pamiętajcie, że tego typu mieszanki z ekstraktami, z olejkami eterycznymi mogą przesuszać długość. Jeżeli chodzi o oleje na końcówki, zazwyczaj najlepiej sprawdzają się oleje albo właśnie z małych nasion, czyli te z przewagą kwasów tłuszczowych wielonienasyconych, na przykład jak z nasion malin, bo one tak jakby bardziej otulają włos niż dodają do jego masy, niż jakby przenikają bardziej, niż są takie, prawda, wnikające. Czasem też tak się nazywa właśnie nasycone, że są wnikające, jednonienasycone, że to są półwnikające, a wielonienasycone, że są niewnikające, ale to wszystko jest takim uproszczeniem, więc, więc pamiętajcie, że upraszczamy, ale też na tym polega pielęgnacja włosów i na tym polega przede wszystkim początek pielęgnacji włosów, żeby spróbować, a nie żeby się w tym wszystkim zagubić, więc błagam, napiszcie mi, czy wam wyjaśniłam przynajmniej coś tym filmem, czy tylko wam zamieszałam, bo miałam oczywiście na celu przede wszystkim wyjaśnienie. Pamiętajcie oczywiście, że wybór oleju to jest jedno, a później metody stosowania to drugie. W tym celu nagrany będzie kolejny film, gdzie wyjaśnię, jak wybrać metodę olejowania włosów, bo wybór oleju to jest jedno, metoda to jest drugie, a zmywanie to jest trzecie. Olejowanie, sprawa złożona. Czy warto? Warto w stu procentach. Spróbujcie koniecznie, bo systematyczne olejowanie to jest między innymi jedna z kilku rzeczy, które doprowadziły moje włosy do takiego stanu, które pozwoliły mi rozjaśnić z niewielką szkodą włosy, naprawdę uzyskać przefajną strukturę włosów i też porost, bo na przykład olej musztardowy to jeden z moich hitów na porost. Nie widzę przeszkód, żeby olejowanie nie miało być dla każdego, tylko wiadomo, dopasujcie olej do siebie i obserwacje, jeśli chodzi o pielęgnację włosów, są super, super ważne, dlatego też zachęcam do pobrania arkusza, do wpisywania swoich obserwacji, czy to w formie cyfrowej, czy to ręcznie, do robienia zdjęć systematycznych, bo olejowanie poprawia stan włosów czasem już po jednym miesiącu takiego regularnego stosowania. Co to znaczy regularnego stosowania? Przynajmniej raz w tygodniu. Raz, dwa razy w tygodniu, ale raz w tygodniu będzie ok, naprawdę, nie trzeba codziennie. Więc raz w tygodniu jest też spoko, byle regularnie. No i po miesiącu takiego olejowania już coś powinno być widać, po dwóch miesiącach to już spokojnie powinno być widać, tylko róbcie zdjęcia, bo z włosami jest tak jak z odchudzaniem czasem, albo nawet i bardziej, bo widzimy się codziennie z tymi włosami, prawda? I nie zauważamy po prostu zmian, czy to na dobre, czy to na złe, więc, więc, więc róbmy zdjęcia. Róbmy zdjęcia. Nie dla mnie, dla siebie, dla siebie. Także dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam na poprzednie odcinki z serii Encyklopedia Włosingu i będą kolejne oczywiście, ale dajcie znać, czy te, które już powstały i konkretnie czy ten są przydatne. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!